Siemanko, z tej strony Tekson. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku tak króciutko Wam pokażę mój nowy nabytek. Tu oczywiście co się u mnie dzieje. Tam kurnik z blaszaka postawiłem nowy. Wiata na razie stoi, bo nie ma czasu. A moim nowym nabytkiem jest sieczkarnia jednorzędowa. Planuję w tym roku posiać coś kukurydzy. I co, w sumie to tak z dalsza wam trochę to pokażę. Coś tam do poprawek. Kupiona za 1300. Tak, takie pieniądze, nie pieniądze. Ten jest troszkę podkrzywiony, trzeba podprostować. No to jest jedyna rzecz. Tutaj tak to wygląda. O. Rura regulowana. Prawo, lewo, klapka. Tutaj jeszcze ma na wałek z tyłu wyjście, jakby kto chciał podpiąć zaczep. No i tak to wygląda. Już żem to włączał. Wszystko chodzi. Rura przelotowa jest. To jest ino do poprawki właśnie tamto. I wiadomo, olej tam sprawdzić w przekładni. I tutaj ma luz na tych wałkach. Tylko nie wiem, czy to będzie na łożysku, bo tu się nakłada to na łośkę, tu są druty. Wyciąga się i z druty, wychodzi to z łośki. I nie wiem, czy to na łośce są luzy, czy po prostu cała łośka na łożyskach. Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie miałem, no ale to się zobaczy, tu można to odkręcić, sprawdzić, jak to wygląda. Także nowy nabytek na koniec roku przed świętami. Coś się udało kupić. A tu non stop śląpa, błoto wszędzie. No i tu w stajni, co wam mogę powiedzieć, 80 stoi, 12 stoi. Tam są byczki z tyłu. Tu z przodu mam oddzielone już, pościelane na małe cielęta, bo mają mi przyjść. Także tu będą małe cielęta, tu będą miały cieplej, zawsze tam trzymałem. No ale teraz jest zima, to tu będą miały cieplej w stajni niż tam. I tak to wygląda tu u mnie. Taki krótki filmik. Także co, jeszcze wam puszczę na koniec tam nagranie, jak to chodzi, bo coś tam nagrałem, jak my to włączali, a my przywieźli. To wam puszczę na koniec, jak to tak mniej więcej chodzi. I co? Trzymajcie się, cześć, do kolejnego. No.